Wiele osób myśli, że problem pcheł znika zimą. To mit. Pchły rzeczywiście są mniej aktywne na zewnątrz, gdy jest zimno, ale ich jaja, larwy i poczwarki mogą przetrwać w naszych domach przez cały rok. Często sami przynosimy je na ubraniach i butach, a one czekają na odpowiedni moment, żeby się rozwinąć. Optymalna temperatura dla pcheł to od dwudziestu do dwudziestu pięciu stopni Celsjusza, czyli właśnie taka, jaką zazwyczaj mamy w domach. Dlatego pchły w takich warunkach mogą bez przeszkód rozwijać się i rozmnażać. Cykl rozwojowy pchły trwa zaledwie dwa trzy tygodnie. To oznacza, że w Twoim domu w krótkim czasie może pojawić się mnóstwo nowych pasożytów. Zimą w ogrzewanych mieszkaniach pchły mnożą się w zastraszającym tempie, a czujność opiekunów spada. To błąd. Zaniedbanie profilaktyki może skutkować inwazją pcheł. Warto regularnie czyścić i prać legowiska zwierząt oraz odkurzać podłogi, zwracając uwagę na zakamarki, w których mogą znajdować się jaja, larwy i poczwarki pcheł. Aby skutecznie pozbyć się pcheł, niezbędne są również regularne zabiegi higieniczne i stosowanie odpowiednich preparatów przeciwpasożytniczych u naszych pupili. Ja u mojego psa cały rok stosuję fiprex duo, bo hamuje on rozwój jaj, larw i poczwarek pcheł, które mogą ukrywać się w naszym otoczeniu.